Dzień dobry. Głównym tematem dzisiejszego odcinka będą zarybienia, a konkretnie pytanie, skąd najlepiej by było brać ikrę do zarybień, również rzek pomorskich. Kolega, który wędkuje nad Kaczawą, poważnie się nad tym zastanawia. Ale na początku jeszcze parę słów na temat tego słynnego pstrąga z Gwdy, o którym już mówiłem kilka razy. Zapraszam. No właśnie, dwa razy już mówiłem o tym pstrągu, który powinien onegdaj zostać rekordem Polski, a nie został uznany przez Wiadomości Wędkarskie. Ale wciąż niektórzy koledzy mimo wszystko mają wątpliwości i nie są przekonani do mojej teorii. Między innymi kolega Jarosław przesłał mi bardzo miły list, za który dziękuję. Jednak kilka wątpliwości tutaj w tym liście kolega Jarosław artykułuje. Głównie chodzi mu o to, że według niego na tym zdjęciu widać wyraźnie kropki, które są nie tylko na ogonie, ale również na innych płetwach. I to według niego jest główny argument, który powinien skłonić nas do uznania, że jednak jest to tęczak. Tutaj ta fotka dla przypomnienia. Dostałem kilka wersji tego zdjęcia, które zostało przy pomocy AI pokolorowane przez kolegę Aleksandra. Dziękuję za te starania. Moim zdaniem nadal, mimo tego, że to jakoś troszeczkę się poprawiło tego zdjęcia, to nadal ciężko tutaj się doszukiwać kropek, zwłaszcza na płetwach brzusznych. Być może były, być może nie było ich. No pamiętajmy swoją drogą, że to jest zdjęcie z 87 roku, więc jak na tamte czasy to nie jest wcale takie beznadziejne. Ale mimo wszystko, tak jak mówię, moim zdaniem ciężko tam doszukiwać się tych kropek na płetwach brzusznych, bo na płetwie grzbietowej oczywiście, tak jak Wam pokazywałem na wielu zdjęciach, to wiele pstrągów potokowych ma kropki. Na ogonowej, a szczególnie na górnej części płetwy ogonowej, myślę, że z tych moich obserwacji jakieś 25-30% pstrągów potokowych ma normalnie kropki. Chociaż, tak jak też mówiłem, w atlasach tego nie zobaczycie. Taki typowy, książkowy obraz pstrąga, umaszczenia pstrąga potokowego to jest płetwa ogonowa bez kropek. Ale tak jak powiedziałem, natura nie znosi sztampy i działa po swojemu i dzięki temu świat jest ciekawszy. Tutaj a propos tego ostatniego odcinka, gdzie szeroko opowiadałem o tych formach kolorystycznych potokowca, przypomnę tylko dwa zdjęcia, na których wyraźnie widać kropki na ogonie i nie tylko. To jest zdjęcie Tutaj macie po jednej stronie zdjęcie mojego pstrąga z Islandii, z jeziora w Islandii, gdzie widać wyraźnie kropki na ogonie. No i ten pstrąg, przepięknie ubarwiony pstrąg rzeki Warcina na Półwyspie Kolskim, gdzie właściwie kropki są na wszystkich płetwach. Więc to jest dowód wprost, że u potokowca te kropki mogą występować właściwie na wszystkich płetwach. No a jeżeli ktoś nadal ma wątpliwości, to powiem tak, że jeżeli widać wyraźnie, że pstrągi potokowe mogą mieć kropki prawie na wszystkich płetwach, większą lub mniejszą ilość, to na pewno w końcu znalazłby się osobnik, który by był totalnie zakropkowany, więc nie ma sensu akurat w tym miejscu doszukiwać się argumentu przeciw temu, że to jest potokowiec. Druga sprawa to wielkość ryby. Niektórzy mówili, że za duży na potokowca. Oczywiście nie można tego argumentu też brać pod uwagę, ponieważ już wiele razy opowiadałem Wam o tym gatunku, o salmotrutta i wiadomo, że jeśli ta ryba znajdzie odpowiednie warunki środowiskowe, to może osiągnąć masę nie 5-6 kg, tylko 15 i 20 kg, więc naprawdę nie ma sensu tutaj dyskusja tego rodzaju prowadzi donikąd. W Polsce oczywiście ciężko było znaleźć tęczaki, które miały masę ponad 1,5 kg, 2 kg. Ja ten temat analizuję od dawna i rzeczywiście problem polega na tym, że z moich obserwacji, z mojej wiedzy, możecie mnie poprawić, może ktoś wie o jakimś wyjątku. W każdym razie tęczaki po osiągnięciu, oczywiście pochodzą wyłącznie z zarybień, jak wiecie, nie rozmnażają się w Europie, nigdzie nie jest udowodnione, że tworzą samowystarczającą populację. W każdym razie w Polsce na pewno nigdzie się nie rozmnażały skutecznie i po osiągnięciu 40-45 cm 100% spływa do morza. W związku z tym ciężko znaleźć rybę, która ma więcej niż 1,5 kg. Więc, ale ktoś powie, przecież były łowione w naszych rzekach większe tęczaki. Tak, były łowione, ale z tego co wiem, tylko w dwóch miejscach. To znaczy w okolicach Krakowa były takie rzeczki jak Dłubnia, Szreniawa, Potok Ścieklec, to rzucam z pamięci nazwy, pewno było ich kilka więcej, gdzie były prowadzone zarybienia potokowcem i tęczakiem i tamte pstrągi dorastały do 2-3 kg. Z tego co pamiętam, kiedyś był chyba rekord polski nawet ze Szreniawy albo z Dłubni. Ryba naprawdę duża, chyba ponad 3 kg, może nawet 4 kg, która tam jakimś cudem urosła. No więc jak to możliwe, skoro wszystkie spływają? No możliwe było to tylko w tamtych czasach, moim zdaniem, ponieważ ponieważ istniała taka bariera chemiczna, gdzie te pstrągi dochodziły do Wisły i w tył zwrot robiły, bo nie chciały tam wpływać do tej rzeki, która była mocno zanieczyszczona w tamtych czasach. No, oczywiście są łowione teraz pstrągi tęczowe na Dunajcu. Jakimś cudem, <laughs> chociaż zarybienia są, z tego co wiem, zabronione, to jest gatunek obcy, pojawiają się tam pstrągi tęczowe, które mają kilka kilogramów, masę kilku kilogramów. Ale moim zdaniem one tylko tam siedzą jeden sezon i spływają do morza. Drugim przykładem z historii, gdzie były łowione jeszcze większe tęczaki, były rzeki pomorskie, bo w latach 80. Zarybiano ujścia tych rzek Słupia, Wieprza, Parsęta, zarybiano tęczakiem pod hasłem, że zarybiamy łososiowatymi rybami Bałtyk. No, Polska czerpała wtedy z zasobów łososia i troci tak zwanej z Bałtyku, a nasze zarybienia tymi gatunkami były słabe. W związku z tym po podpisaniu konwencji bałtyckiej zobowiązaliśmy się do wpuszczania innych gatunków. Nie wiem, czy to było zapisane, że to będzie tęczak, czy po prostu to była taka sztuczka marketingowa. W każdym razie zarybialiśmy tęczakiem i te tęczaki wracały do rzek jako forma morska, taka wędrowna, taki polski steelhead do rzek i tam były łowione przez wędkarzy, były łowione ogromne ryby. Z tego co słyszałem, największe prawie 10-kilogramowe. Ogromne tęczaki o proporcjach tych ryb z kanałów Twizel Nowej Zelandii, takie spasione, grube ryby, w strasznej kondycji, zupełnie nie przypominającej pokrój ciała steelheadów, czyli tych amerykańskich tęczaków, które też z dwuśrodowiskowych ryb, które też wracają do rzek na tarło. Tamte ryby są raczej smukłe, wydłużone, a te tęczaki polskie, polskie steelheady były naprawdę straszne, grube. No, miałem przyjemność je obserwować przy ujściu Wieprzy. Pływały sobie. Kiedyś o tym opowiadałem w jednym z odcinków Q&A. Widziałem takie ryby naprawdę chyba po 80 cm i musiały mieć 8-9 kilo. Takie wielkie. No nie złowiłem niestety, bo źle do tego podeszliśmy. W każdym razie te tęczaki wtedy były łowione, natomiast były to ryby dwuśrodowiskowe, czyli wchodziły do rzek na tarło. Oczywiście nie wycierały się, ale instynkt im podpowiadał, że muszą wejść i tam były sporadycznie łowione przez wędkarzy. Te zarybienia, tych zarybień zaprzestano wiele lat temu, w związku z tym raczej takie te połowy tęczaków morskich się rzadko zdarzają, bo przypuszczam, że z jakichś ośrodków te ryby uciekają, hodowlanych tęczaki do rzek pomorskich, spływają do morza i pewnie co jakiś czas jakiś wędkarz trafia na takiego kabana, który wraca z morza, gdzieś tam do jednej z tych rzek wchodzi.
W każdym razie moim zdaniem sprawa jest jasna. Pokazałem Wam w poprzednim odcinku bardzo wiele zdjęć różnych typów umaszczenia pstrąga potokowego. Tutaj może przypomnę jeszcze raz te zdjęcia plus jeszcze kilka innych, które mogą być najlepszym dowodem, jak różne ubarwienie może mieć ten jeden gatunek. To są wszystko pstrągi potokowe, Salmo trutta, tylko pochodzące z różnych miejsc na świecie. No i wydaje mi się, że to jest najlepszy dowód na to, że nie można zakładać, że to nie jest potokowiec, bo ma kropki tu czy tam, czy są bardziej gęste, czy mniej gęste. Jak widać, tych typów ubarwienia potokowca jest niezliczona ilość i cieszymy się z tego, bo jest to bez wątpienia jedna z najpiękniejszych ryb, które pływają w naszych wodach. Natomiast zwróćcie uwagę na jeden szczegół na tych zdjęciach, mianowicie obwódki wokół kropek. I to moim zdaniem jest ostateczny argument, który przekonuje nas, że jest to potokowiec. Na tym zdjęciu tego pstrąga z Gwdy widać wyraźnie, że kropki są w obwódkach. Są to plamki w obwódkach. Nie znalazłem, mimo dość intensywnych poszukiwań, tęczaka, który ma kropki takie czy inne w obwódkach. A, wróć, znalazłem, ale okazało się, że to są zdjęcia zrobione przez sztuczną inteligencję. Sztuczna inteligencja niestety nie ma wiedzy ichtiologicznej, w związku z tym robi sobie takie kolaże z potokowca i tęczaka i można znaleźć bardzo dobre, bardzo dobre zdjęcia. Rzeczywiście AI robi super podróbki zdjęć, że tam widać obwódki dookoła kropek. Jeśli mamy do czynienia z potokowcem, który żyje w normalnej rzece, czyli tło jego, tych wszystkich kropek, tej całej mozaiki kropkowej jest ciemniejsze, to zawsze wokół każdej kropki jest obwódka. Większa, mniejsza, o różnym kształcie, ale jest obwódka. Jeśli ta ryba żyje w jeziorze lub w morzu, no to tło jest srebrne, więc obwódek nie widać oczywiście. Natomiast jeśli mówimy o tęczaku, mimo że tło jest ciemne, te kropki nie są w ogóle w obwódkach. No i mam nadzieję, że w końcu wszystkich przekonałem do tego, że był to potokowiec. Oczywiście nie jest to aż taka ważna sprawa, ale zaczęliśmy dyskutować, to chciałem tą dyskusję skończyć. No i teraz pytanie główne, które dostałem od kolegi Janusza z Nadkaczawy, który pisze tak. Z zadowoleniem przyjmuję powrót tematyki salmoidalnej. Jest to jak dla mnie najbardziej wdzięczny temat i jestem pod wrażeniem tego, jak gruntowną wiedzą jest Pan skłonny dzielić się z widzami kanału. Bardzo dziękuję. Korzystając z tej uprzejmości, chciałbym pociągnąć wątek odcinka i poznać Pana zdanie.
Przechodząc do rzeczy, czy zgodziłby się Pan z tezą, że osobniki troci wędrownej, które przemierzają kilkukrotnie dłuższą podróż w porównaniu do rzek Pomorza, jako statystycznie silniejsze i zdrowsze, dysponują lepszymi genami? Znak zapytania. Jeśli tak jest, to jak Pan sądzi, dlaczego nie korzysta się z tego dobrodziejstwa i nie pozyskuje takiej lepszej ikry od ryb wchodzących chociażby do Kaczawy? Dość powiedzieć, że ryby łowione w rzekach pomorskich, zwłaszcza na początku sezonu, wyglądają jak ubodzy krewni tych, które są rzadko, ale jednak widywane w Kaczawie. Może w końcu ktoś tam na przysłowiowej górze w IRŚ, ministerstwie, czy też w wodach polskich w końcu dostrzeże, że jest taka rzeka, w której nie trzeba usypywać sztucznych tarlisk, ponieważ żwiru jest pod dostatkiem, a ryby przypływające wiele setek kilometrów z Bałtyku są już po selekcji, czyli posiadają optymalne geny, które mogłyby zostać wykorzystane do przedłużenia gatunku. Tylko ta jedna, przepraszam za określenie, cholerna tama bez przepławki na 7. kilometrze, która niweczy wszystko. Dziękuję za to pytanie. Obiecuję, że nie porzucę tematyki pstrągowej. Jak wiecie, kocham pstrągi, kocham ryby łososiowate, więc nie ma takiej możliwości. No, odpowiadając na pytanie kolegi, no po pierwsze, dlaczego te ryby w rzekach przymorskich na początku, zwłaszcza na początku sezonu, wyglądają jak ubodzy krewni? No bo są to kelty, wiadomo, potarle, najpiękniejsze nawet pstrągi morskie, również te, które wchodzą do Kaczawy na tarło, potarle wyglądają też bardzo kiepsko, no ale to nie o to chodzi. Rozumiem, że kolega tutaj wnioskuje, żeby uzyskać materiał zarybieniowy od silnych ryb, na przykład z Kaczawy, na przykład tej populacji, która przez całą Odrę wpływa do Kaczawy, po to, żeby mieć silne osobniki do zarybień rzek przymorskich, rzek pomorskich. Oczywiście nie jest to całkiem głupi pomysł, dlatego że, tak jak mówiłem Wam już parokrotnie, przepraszam, napiję się, w gardle wysycha, <clears throat> te populacje, które żyją w długich rzekach, muszą mieć po prostu siłę na pokonanie tych kilkuset kilometrów. Tutaj bardzo dobrym, najlepszym chyba przykładem na naszym terenie była populacja, no powiedzmy, że jest populacja troci wiślanej. Te ryby, żeby dotrzeć z morza, na przykład na tarliska w Dunajcu, musiały pokonać 800 kilometrów, mniej więcej 800 plus minus tam 50, 800 kilometrów, żeby dotrzeć na tarło. Więc rybki, które wpływają do Parsęty nawet, która jest potencjalnie długą rzeką, patrząc na inne rzeki przymorskie, do Słupi, Wieprzy, Łeby, Łupawy, te ryby 2-3 kilowe, czyli po jednym roku w morzu, już spokojnie sobie dawały radę, wchodziły do rzeki, przechodziły przez jakieś tam mniejsze przeszkody, docierały na tarliska, które były położone zwykle w dopływach tych rzek i spokojnie wystarczała im ta masa 1,5, 2, 3 kg. Natomiast takich ryb raczej nie było w populacji troci wiślanej, które docierały na Dunajec. Miałyby po prostu za mało energii, żeby tą drogę przetrwać i złożyć ikrę. Patrząc na Kaczawę, te trocie muszą pokonać nieco mniejszą drogę, nieco krótszą odległość, bo jakieś 500 km, ale niewątpliwie ta populacja, jak kolega tutaj zauważył, jest silna i muszą to być osobniki dobrze wyselekcjonowane genetycznie, silne, zdrowe, żeby tą drogę pokonać. Natomiast pojawia się pytanie, czy rzeczywiście warto by było zabrać ikrę od nich po to, żeby zarybić na przykład parsętę czy słupie? Odpowiedź jest jednoznaczna, moim zdaniem nie. Takie eksperymenty z przenoszeniem jednej populacji do innej, do drugiej rzeki zawsze kończyły się bardzo źle. Kiedyś opowiadałem Wam o badaniach, które obejmowały rzeki północnej Szwecji, jednej z prowincji, też już nie pamiętam jak ona się nazywała. Ichtiolodzy na początku XX wieku znaleźli tam na stosunkowo niewielkim obszarze, który jest w terenie górzystym, bardzo urozmaiconym, jest wiele strumieni, w którym odkryli aż 21 odrębnych populacji pstrąga potokowego. Populacji, które różniły się trochę wyglądem, tempem wzrostu, odżywianiem itd., itd. Więc wyraźnie różniły się te populacje między sobą. No i zaczęli kombinować po to, żeby uzyskać lepsze efekty dla wędkarzy. Ciekawsze efekty dla wędkarzy. Jakie? No po to, żeby te pstrągi rosły trochę większe i żeby wszystkie były takie śliczne. No bo wiadomo, w jednym potoku rosły szybko, ale były brzydsze, w innym były przepięknie ubarwione, ale rosły tylko do pewnych rozmiarów, powiedzmy 30 cm. Więc zaczęli mieszać te populacje, przenosili pstrągi z jednej rzeki do drugiej i tak dalej. No i jaki był efekt tych zabiegów? Okazało się, że zostało tych populacji zaledwie kilka i wcale nie jest tak, że one są śliczne. Dodatkowo bardzo słabo radzą sobie w środowisku. Pojawiły się jakieś choroby, których nie było wcześniej. Jednym słowem katastrofa. Próbują teraz to odbudować, próbują wyselekcjonować te populacje pierwotne, ale jest to bardzo trudne, bo one się pomieszały, oczywiście pokrzyżowały się. Wiadomo, był to jeden gatunek. Więc mówiąc krótko, katastrofa. Niestety te formy tych pstrągów na tamtym terenie tworzyły się przez miliony lat. Więc człowiek nie jest w stanie w krótkim czasie tego poprawić, naprawić, zmienić. Znaczy może zmienić, ale nic dobrego z tego nie wyniknie dla populacji. Wręcz przeciwnie. Wniosek jest jeden. Nie poprawiajmy natury, Jedynie wystarczy jej nie przeszkadzać, nie budować zapór i tak dalej. A propos tej zapory, o której tutaj kolega pisze, to ja bym się zajął tą sprawą. Rozumiem, że jest zapora, która blokuje dostęp do tarlisk na Kaczawie. Nie czekajcie, że ktoś za was to zrobi, bo to się nie wydarzy. W każdym razie musicie wiedzieć, że jest taka ustawa, która się nazywa Ustawa Prawo Wodne i w jednym z tych punktów wyraźnie jest napisane, jakie obowiązki ciążą na tym, kto zbudował zaporę czy przegrodę na rzece. Mianowicie każde urządzenie piętrzące musi umożliwić swobodną migrację ryb. Jest to w dziale 5, rozdział 1, artykuł 187 kreska 2. Na ten punkt prawa wodnego należy się powołać w tym celu, żeby zmusić właściciela, zarządcę takiej zapory, elektrowni prawdopodobnie, żeby zbudował przepławkę albo pomógł, może okresowo, w działaniach, które umożliwią rybom przechodzenie, przekraczanie tej przegrody, tej przeszkody. Jak to zrobić? No ja nie wiem, tutaj nie mam gotowych recept, ale na pewno należałoby motywować zarządcę, rozumiem, że jest to zarząd okręgu PZW, po to, żeby się tą sprawą zajął. Na pewno macie tutaj umocowanie prawne. Myślę, że warto było założyć klub miłośników Kaczawy lub też stowarzyszenie, które ma lepsze umocowanie też w prawie i w efekcie trochę lepsze możliwości, po to, żeby walczyć o tą waszą rzekę. Może na początku warto by było dokonać przerzutów tych tarlaków, jeśli nie ma przepławki, zrobić jakąś odłówkę, odławiać te tarlaki. Oczywiście trzeba pilnować tego, bo pojawią się chętni, żeby te ryby kraść, ale nie wiem, moim zdaniem warto by było spróbować. Jeśli znajdziecie tam grono ludzi dobrej woli, którzy by chcieli popracować, to by było fajnie. Odławiać te tarlaki, przerzucać powyżej zapory i już jest sprawa tymczasowo rozwiązana. Natomiast warto naciskać na dzierżawcę, czyli PZW, że gospodarka na tej rzece jest utrudniona przez to, że jest przegroda, która blokuje migrację dla ryb wędrownych. Można to załatwić. Przepławka jest niezmiernie kosztowna, natomiast jeśli pojawi się problem, że faktycznie ten właściciel jest zmuszony prawem do zbudowania przepławki, no to on będzie próbował znaleźć kasę, wy możecie mu pomóc. Więc jest jakaś droga, jest jakieś rozwiązanie. A co do wymienionych instytucji, Instytut Rybactwa Śródlądowego nie zajmuje się znajdowaniem rozwiązań problemów, o których nawet nie wie.
Instytut Rybactwa Śródlądowego jest to placówka naukowa działająca pod kuratelą Ministerstwa Rolnictwa i wykonuje zadania, swoje zadania, badania naukowe zlecane przez ministerstwo lub też podmioty zewnętrzne. Czyli jeśli chcecie, żeby Instytut Rybactwa Śródlądowego zajął się taką sprawą, musicie zlecić, przejść przez ministerstwo i wtedy ministerstwo może zlecić rozwiązanie tego problemu instytutowi. Natomiast instytut też nie znajdzie Wam pieniędzy na budowę przepławki. Tu nie musicie pytać instytutu, jak rozwiązać problem Kaczawy. Trzeba rozbudować przepławkę na tej przegrodzie lub ją po prostu zlikwidować. Więc do tego nie potrzeba instytutu. Ministerstwo Rolnictwa, tak jak powiedziałem, no też samo się tym nie zajmie. Trzeba zainteresować kogoś, najlepiej przez dzierżawcę, czyli przez Związek Wędkarski. A Wody Polskie, spuśćmy zasłonę milczenia nad kompetencjami dotyczącymi rybactwa wód polskich. Wody Polskie nie bardzo sobie radzą z tymi tematami, więc też nie ma co na nich liczyć. Więc sprawdza się tutaj takie stare powiedzenie, jeśli umiesz liczyć, licz na siebie. Bierzcie sprawę w swoje ręce, bo nikt za was tego nie zrobi. W związkach wędkarskich też jest taka raczej atmosfera w większości okręgów, żeby odsuwać te problemy. One są trudne, trzeba się nachodzić, trzeba się ludziom różnym narazić, trzeba zdobyć kasę. No i nie jest to proste. Wędkarze powinni to załatwiać sami, bo to jest w ich interesie. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na wątpliwości kolegów dotyczących tego pstrąga z Gwdy już wystarczająco. Mam nadzieję, że ta odpowiedź kolegę z Nadkaczawy zadowoliła. Jeśli są wątpliwości, pytania dodatkowe, to zapraszam. A propos, może ktoś zna serwis do multiplikatorów, bo rozwaliłem troszeczkę, zajechałem tego Revotoro, pewno trzeba łożyska wymienić, to może podajcie mi swoje typy na serwisantów. W tym odcinku to wszystko. Dziękuję za uwagę. Cześć.